Dzisiaj zakończmy to rozważanie słowami Jana Pawła drugiego wypowiedzianymi tutaj przed trzydziestu laty. Dzisiaj, kiedy zmagacie się o przyszły kształt życia społecznego i państwowego, pamiętajcie, iż zależy on przede wszystkim od tego, jaki będzie człowiek, jakie będzie jego sumienie. Dlatego wołamy: przybądź Duchu Święty, przyjdź światłości sumień, obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Przyjdź światłości sumień. Amen.